Hej kochani, dzisiaj słuchajcie, jadę do Wrocławia i zabieram Was ze sobą. Właśnie jadę do Ikei oraz TK Maxa. No i najważniejszy punkt na naszej liście to jest DM. Pierwszy DM w Polsce właśnie został niedawno otwarty, także jestem bardzo podekscytowana. Pojedziemy, zobaczymy, co tam fajnego z produktów, między innymi z Balei, to mnie najbardziej interesuje. Chociaż podejrzewam, że te produkty z Balei zostały wyprzątnięte, ponieważ właśnie widziałam u kilku youtuberek, że wszyscy wszystko wykupili. Ale mam nadzieję, że i tak znajdę coś dla siebie. Także słuchajcie, zabieram Was ze sobą i jedziemy. Zapraszam Was do oglądania.
Jesteśmy w TK Maxie. Zobaczcie, jakie są piękne rzeczy. Lampiony najróżniejsze. Tutaj mamy przepiękne meble. Takie stoliczki. Bardzo oryginalne. Ten właśnie mój stolik, który mam u siebie w sypialni, też jest, słuchajcie, z TK Maxa. Tutaj mamy takie fotele. Mamy takie drzewko sztuczne. I tutaj mamy taką konsolę, która jest bez gałek, czyli gałki można sobie samemu dobrać. I tutaj idziemy dalej, słuchajcie. Tutaj mamy jeszcze taki dział z poduszkami. Dużo właśnie takich letnich, wiosennych poduszek. Bardzo ładne wzory. Tutaj mamy różne ozdoby. Bardzo ładna jest ta ozdoba. Zobaczcie, jak to się pięknie prezentuje. Właśnie nie wiem, czy tego, słuchajcie, nie wezmę, bo jest naprawdę ładne. Tace. Znowu motyw Buddy. Mówiłam Wam, że to jest bardzo modne. <laughs> Bardzo ładne kolory. Wazony. O, i coś złotego. <laughs> Też takie rzeczy właśnie mi się bardzo podobają. Złota taca. O, i to jest przepiękna ozdoba, ale mi się to, słuchajcie, podoba. Naprawdę coś przepięknego. No i wieszaki, właśnie przyjechałam tutaj po wieszaki. Chcę kupić takie, tylko że ze złotą górą. Są też takie. Natomiast to złoto już mi nie będzie pasować za bardzo do tych, które ja mam w domu. Także słuchajcie, będę musiała coś znaleźć. Tu są jeszcze takie. Te są bardzo ładne też. Chyba, słuchajcie, wezmę te. I znalazłam bardzo ładne lampy, które pasowałyby do mojej sypialni. Zastanawiam się właśnie, czy wziąć tą lampę, słuchajcie, czy tą. Napiszcie mi w komentarzach, która bardziej Wam się podoba. Wydaje mi się, że jednak ta w ogóle też bardzo atrakcyjna cena, 170 zł. Naprawdę elegancko się prezentuje. I tu mamy jeszcze takie duże, duże lampy z dużymi kloszami. Jest też słonik. I to Wam, słuchajcie, muszę pokazać, ponieważ idealne kolory na wiosnę. Zobaczcie, jak to się prezentuje. No naprawdę mega pomysłowo. Bardzo ładne wazony właśnie, takie talerze różne, błyszczące, bardzo idealne dla sroki. Naprawdę super, tutaj jest wybór. W moim TK Maxie, słuchajcie, nie ma aż tak ładnych rzeczy i tak dużego wyboru. Są też kwiatki.
No i też lampy takie fajne, złote, do takich właśnie industrialnych wnętrz by się świetnie sprawdziły. Też są super świeczki, zobaczcie jakie te bardzo ładne, takie wiecie, ozdobne same w sobie. Tu mamy taką grejpfrutową, jest jeszcze z tej samej serii taka właśnie cytrynowa i taka, wiecie, dodająca energii. Są również króliczki, to coś zostało najprawdopodobniej z Wielkanocy, naprawdę dużo świec, ogromny wybór. Te są naprawdę przepiękne. Słuchajcie, nigdy ładniejszych świec nie widziałam, jeśli chodzi o opakowanie. Tu mamy jeszcze takie różne zestawy prezentowe. Taki zestaw z rollerem do twarzy. Ten jest bardzo fajny zestaw. Z takim masażerem do skóry głowy. I tutaj, słuchajcie, mamy jeszcze takie cuda. To chyba jeszcze ze świąt zostało, tak to przynajmniej wygląda. Takie różne zestawy. Tu mamy jeszcze taki zestaw ze szczotką. Różne zestawy właśnie z kosmetykami do włosów. Tutaj mamy co? Jakieś kapsułki. Też ciekawe produkty. Słuchajcie, za mało czasu, żeby to wszystko ogarnąć, żeby to wszystko pooglądać. Bardzo fajne produkty. Coś na pewno, słuchajcie, kupię. I oczywiście pokażę Wam w filmie. O, to może wezmę taki właśnie peeling do ciała. I jesteśmy w Ikei, słuchajcie, wchodzimy do pokoi. Zobaczymy sobie, jak tu ładnie jest urządzone. Łazieneczka, sypialnia. Bardzo przytulnie. Pokój dla dziecka, bardzo fajny. Super lampa. I tutaj mamy jeszcze kuchnię. Kuchnia akurat nie w moim stylu, bo drewniana. I tu mamy dużo różu. Bardzo kobiecy wystrój. I piękna kuchnia. Wiecie, bardzo nietypowy wystrój, naprawdę. O, i tutaj już coś bardziej eleganckiego, nowoczesnego dla osób, które właśnie cenią sobie wygodę, ale też elegancję. Dużo bieli, czerni. Super. I tutaj mamy jeszcze jeden pokoik. Wygląda w ten sposób. Już taki bardziej, wiecie, boho. Ciepłe kolory. Bardzo ładna ozdoba. Tak to się prezentuje. I taka właśnie przesłona, żeby sobie zasłonić swoje prywatne miejsce. Tutaj pokój dla chłopaka, mężczyzny i bardzo ładny salon. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda z tymi obrazami na ścianach, z tymi oknami, stół pięknie zestawiony, lampa.
Komoda naprawdę ładnie się tu prezentuje. Bardzo mi się podoba ta kuchnia z jadalnią. Motyw drewna, czerni, bieli. Zobaczcie, jednocześnie właśnie wysoki połysk, czyli coś bardzo nowoczesnego, ale właśnie w połączeniu z tym drewnem, to drewno bardzo nam fajnie ociepla wystrój. Piękna komoda, taka właśnie szklana. Wcześniej w sumie ich, słuchajcie, nie widziałam. Muszę zobaczyć, jak ona się nazywa. Milsbo. Naprawdę ciekawie się prezentuje i też bardzo fajna lampa. O, przyświetla mi się. Ja, słuchajcie, właśnie lampę kupiłam przed chwilą w TK Maxie, ale ta też bardzo mi się podoba i nawet jest, słuchajcie, droższa niż ta z TK Maxa. To jest totalny szał, słuchajcie, czarna kuchnia, złote uchwyty. Coś pięknego. Tak w środku jest urządzone. Piękny zlew, złote właśnie detale. I tu już, słuchajcie, mamy sypialniane rzeczy, czyli właśnie łóżka białe, bardzo minimalistyczne. Ja zdecydowanie bardziej, słuchajcie, wolę takie właśnie, wiecie, łóżka welwetowe z jakimś zagłówkiem fajnym. To też się super prezentuje, właśnie ciepłe kolory, delikatne światło, bardzo klimatycznie. Jest też lew. <laughs> I bardzo mi się podoba właśnie to połączenie tej narzuty z tymi poduszkami granatowymi i z tą pościelą. Wygląda to bardzo przytulnie, bardzo elegancko. Zobaczcie, co jeden pokój to lepszy dosłownie. Ta rama łóżka jest przegenialna. Mamy też taką szafę, toaletkę, która nie jest zbyt praktyczna, ale bardzo ozdobna. Naprawdę cudowny styl. I teraz już przechodzimy na dół, czyli na działy takie, wiecie, że można sobie coś właśnie wybrać, kupić. Mamy takie właśnie chusteczki w bardzo ładnych kolorach. Takie roślinki, też bardzo ładnie się to prezentuje. I tutaj mamy takie poduszeczki. I są też przepiękne kubki, to chyba jest nowa, słuchajcie, nowa kolekcja, kubki za 11,69. Bardzo ładne kolory. I właśnie ta, słuchajcie, zestawa podoba mi się najbardziej, jest najbardziej elegancka z nich wszystkich. Tu mamy też takie szare kolory. Bardzo ładnie się to prezentuje, za 4 sztuki niecałe 50 zł. Tu też mamy coś, czego ja w sumie wcześniej nie widziałam. Takie tace w bardzo ciekawych wzorach. Mamy też takie. Ta taca złota zawsze właśnie mi się podobała bardzo. I teraz przechodzimy do działu z poduchami. Poduch mamy całkiem sporo. Najróżniejsze wzory, kolory. Tu mamy pościele. Szukam, słuchajcie, tej takiej właśnie białej pościeli z tymi takimi niebieskimi detalami, którą wcześniej Wam pokazywałam. Bo naprawdę bardzo mi się podobała. Aczkolwiek nie jestem pewna, czy będzie pasowała do mojej sypialni. Słuchajcie, nie widzę tej pościeli niestety, ale bardzo ładny kolor, takie właśnie wibrujące.
O, ta mi się bardzo podoba. Natomiast znowu nie wiem, czy ten kolor po prostu będzie mi współgrał fajnie z <laughs> resztą mojego wnętrza. Znalazłam, słuchajcie, rozmiar idealny dla mnie, także słuchajcie, chyba ją wezmę, bo naprawdę pięknie się prezentuje. Słuchajcie, mam dylemat, bardzo podobają mi się te dwie pościele, ale też podoba mi się ta i nie wiem, którą wybrać. Także napiszcie mi w komentarzach też, którą byście wy wybrały. I słuchajcie, póki jestem w dziale prześcieradeł, to właśnie muszę jakieś wziąć, więc chyba wezmę to. Bardzo ładny kolor. I jest mój ukochany dział, dział świec i dekoracji. Mamy przepiękne wazoniki. Ten jest naprawdę ładny. One, słuchajcie, za ile one są? Za 49,99. Tu mamy też takie ładne różowe wazoniki. I takie białe. Ten jest za 40 zł. I tu mamy takie fajne, duże wazony. Zobaczcie, jak fajnie wyglądają z tymi świeczkami właśnie. To też mi się zawsze podobało, ale jakoś tak nie mam pomysłu, co tam by można było włożyć. Takie coś właśnie, taka wiecie, kompozycja z kwiatków. Albo coś w tym stylu. Tu mamy też takie klepsydry ozdobne. I tutaj właśnie jesteśmy na dziale takich różnych lampionów. I też, słuchajcie, chcę iść do świeczek, ponieważ często są takie właśnie różne edycje limitowane świec na różne pory roku. Ta może fajnie pachnąć. Pachnieć. <laughs> Słuchajcie, mi się najbardziej podoba świeczka. Zaraz Wam ją znajdę. To chyba nie jest ta. Słuchajcie, to jest świeczka, która właśnie jest o zapachu lodów waniliowych. Ale tutaj widzę, że te świeczki mają nowe opakowania, więc może to jest właśnie tamta. Ona, słuchajcie, pachnie najlepiej ze wszystkich. Najmocniej, najdłużej. Tutaj mamy jeszcze takie świeczki. Zapach grapefruita. Takie też ozdobne są. No i tutaj też mamy jabłuszkowe. Są też konewki. I słuchajcie, właśnie muszę sprawdzić jeszcze raz te świeczki, czy to jest ten zapach. Chyba tak. I oczywiście wyprawa do Ikei, to znaczy kupno ciasteczek, które są przepyszne. Są takie właśnie malinowe i takie jeszcze czekoladowe. Te malinowe są najlepsze. Są tu takie jeszcze różne żelki. Te są fajne, więc te weźmiemy. Te już, słuchajcie, wzięłam w tej głównej części Ikei. Jeszcze są takie w kształcie domków. Są też dumle. Moje ciastka, odłożyłam je, żeby nagrać. <laughs> Kawy, herbaty.
Co tam dalej? Tutaj właśnie mamy te takie zestawy cukierków Daim, które też są przepyszne. No i słuchajcie, chciałam kupić też to ciasto, natomiast trzeba je trzymać w lodówce, a my jeszcze nie wracamy, także raczej go nie będę mogła wziąć. No i jesteśmy, słuchajcie, na jedzonku w Ikei. Oczywiście klasyk Ikei, czyli klopsiki. Jest też ciasto Daim. Tutaj mamy rybkę oraz ciasto z migdałami, także smacznego. Jesteśmy w DM-ie, słuchajcie, jestem bardzo podekscytowana i wchodzimy do środka. O nie, słuchajcie, ja tu głównie przyjechałam dla żeli i zobaczcie, wszystkie wykupione. Zostały tylko takie zwykłe. Sport i takie właśnie dla skóry wrażliwej. Niestety nie ma innych. Tu mamy takie jeszcze żele z Alverde. Ale właśnie najbardziej liczyłam na te żele z Balei. Też bardzo fajne są te zestawy. Zobaczcie, z taką gąbką. I też jest taki właśnie ananasowy. Słuchajcie, jestem zawiedziona, nie ma nic, co chciałam kupić. Chciałam kupić krem do stóp właśnie z tej serii i został tylko taki właśnie płyn. Nie ma kremu, nie ma też tych dezodorantów do stóp. Tu właśnie mamy takie skarpetki, które usuwają martwy naskórek. Mamy też takie z Lirene. Te z Lirene kiedyś miałam i są naprawdę świetne. Mam nadzieję, słuchajcie, że chociaż dział chusteczkowy to uratuje, ponieważ właśnie zawsze będąc w Niemczech w DM-ie kupowałam ładne chusteczki. Są takie letnie. Są też takie właśnie urodzinowe. Mamy też takie ogromne opakowanie chusteczek, ale te już są chyba za duże. No i te akurat są naprawdę ładne, więc myślę, że wezmę te. I mamy cały dział z produktami do włosów. Bardzo Wam polecam właśnie te bananowe i również arbuzowe z Garniera. Tutaj mamy oczywiście Balea. Właśnie jestem ciekawa kilku produktów, które były polecane. Właśnie między innymi ta seria Oil Repair. Tutaj mam taką maskę. Właśnie słyszałam, że ta linia jest całkiem ok. No zaraz, słuchajcie, coś wybiorę i na pewno Wam pokażę w kolejnym filmie, ale słuchajcie, jestem totalnie zła, że nie ma dużo produktów, które chciałam kupić, także haul raczej będzie okrojony. Jeśli chodzi o te Alverde, tutaj mamy takich właśnie sporo różnych serii, na przykład do włosów przetłuszczających się. Tutaj mamy, słuchajcie, do włosów delikatnych i tracących objętość. Tutaj mamy też taką właśnie linię dla osób z kręcącymi się włosami.
Tutaj jest jeszcze coś. Odżywka do włosów, regeneracja i wzmocnienie. Tak naprawdę jest spory wybór. Już troszeczkę pobrałam, natomiast bardzo żałuję, że nie ma więcej tych właśnie produktów z Balei. Tutaj mamy markę I Love Revolution. Bardzo lubię te właśnie pudry. Są świetne. Mamy takie fajne palety różne. Rozświetlacze. Zobaczcie. Ładnie wygląda. Takie małe właśnie paletki z rozświetlaczami, z różami. Też są takie fajne bronzery. Całkiem sporo tego jest. Jest też marka Trend It Up, która jest chyba marką niemiecką, z tego co kojarzę.
Jestem, wróciłam, kochani. Uff, dzisiaj było bardzo gorąco. To był taki pierwszy gorący dzień w tym roku, także jestem bardzo zmęczona, ale zakupy naprawdę uważam za udane. Było świetnie. Kupiłam lampę, kupiłam pościel, kupiłam produkty właśnie z Balei. Mimo że za dużego wyboru nie było, to jednak coś udało mi się wybrać dla siebie. Więc mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. W kolejnych filmikach też pokażę Wam moje zakupy. Oczywiście myślę, że zrobię z tego dwa filmiki, jeden właśnie z DM-u, drugi z IKEA i z TK Maxa. Także wyczekujcie cierpliwie. Dziękuję Wam bardzo, że byliście dzisiaj ze mną na tych zakupach i zapraszam Was już na kolejny filmik w przyszłym tygodniu. Do zobaczenia.